Dzień dobry. Nazywam się Luiza Balicka-Adamik, jestem specjalistą neurologiem z prawie dwudziestoletnim stażem. Od wielu lat zajmuję się toksyną botulinową w leczeniu migren, różnego rodzaju bólów głowy, dystonii ogniskowych, a także spastyczności poudarowej. Stąd też moje jakby zainteresowania dotyczące toksyny botulinowej i późniejszego jej zastosowania w medycynie estetycznej. I dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie na ten temat, na temat stosowania toksyny botulinowej w medycynie estetycznej. Mam nadzieję, że wykład będzie się Państwu podobał. Zaczynamy. Toksyna botulinowa jest takim dużym kompleksem, dużą molekułą o masie prawie dziewięćset kilodaltonów. Wydzielana jest przez bakterie gram dodatnie, tak zwaną przetrwalnikową laseczkę. W przyrodzie występuje ponad sto dwadzieścia szczepów Clostridium botulinum. Większość bytuje w ziemi w postaci endosporów. Jeżeli jest źle przechowywana żywność i taka endospora zanieczyszczona z ziemi dostanie się do układu pokarmowego przez błonę śluzową, daje nam zatrucie w postaci tak zwanego botulinizmu, czyli zatrucia jadem kiełbasianym. Istnieje siedem podtypów toksyny botulinowej, od A do G. Na organizm na przykład nie działa podtyp D. W medycynie stosowana jest toksyna typu A oraz toksyna typ B dla tych osób, które mają przeciwciała i są na przykład oporne na toksynę botulinową typ A. Znana jest toksyna od wielu lat, nie tylko w neurologii, ale także w innych dziedzinach. Jeżeli chodzi o budowę już tego kompleksu toksyny botulinowej, aktywność biologiczną posiada rdzeń toksyny. Ten rdzeń ma budowę strukturalną dużego białka o masie stu pięćdziesięciu kilodaltonów. Wszystkie toksyny w ogóle są białkami składającymi się z łańcuchów ciężkich o masie stu kilodaltonów i łańcuchów lekkich o masie pięćdziesięciu kilodaltonów, które połączone są mostkiem dwusiarczkowym. Podjednostki lekkie mają właściwości proteolityczne, czyli mają później działanie jakby enzymatyczne. I w zależności od typu toksyny działanie proteolityczne skierowane jest na różne białka transbłonowe, tak zwane białka S N E R. Wszystkie toksyny mają podobny mechanizm działania, natomiast różnice występują w strukturze, w stopniu toksyczności oraz w miejscu działania danej toksyny botulinowej. Jeżeli chodzi o taką już konkretną budowę, nasza toksyna działa się z trzech domen. To domena wiążąca, która łączy się ze specyficznym receptorem na poziomie aksonalnych presynaptycznych zakończeń, na końcu C łańcucha ciężkiego. Następnie jest domena transbłonowa, która przenosi te lekkie łańcuchy przez błonę do zakończeń nerwowych na końcu łańcucha ciężkiego. I ostatnia Łańcuch lekki, czyli domena enzymatyczna, jest, ma wysoką specyficzność, taką aktywność endopeptydazy do przecinania białek, które są zaangażowane w uwalnianie neurotransmiterów. Ta domena otoczona jest pętlą. Widzicie tutaj Państwo taki schematyczny rysunek, jest domena wiążąca, domena translokacyjna i domena enzymatyczna. W normalnych warunkach, jeżeli impuls nerwowy dociera do złącza nerwowo-mięśniowego, czyli do synapsy, powoduje otwarcie bramkowanych napięciem kanałów wapniowych, które są obecne w błonie presynaptycznej. Wnikające jony wapnia do wnętrza neuronu powodują fuzję pęcherzyka synaptycznego z błoną presynaptyczną i uwolnienie acetylocholiny do szczeliny synaptycznej. Następnie ta acetylocholina dyfunduje przez szczelinę do receptora mięśniowego w błonie postsynaptycznej, powoduje depolaryzację sarkolemmy i powstanie potencjału czynnościowego, który przemieszcza się później wzdłuż mięśnia, powodując jego skurcz. Warunkiem niezbędnym do połączenia pęcherzyków synaptycznych z błoną presynaptyczną neuronu i uwolnienia przekaźnika jest obecność białek transbłonowych, białek, które nazywają się S N E R, które tworzą kompleks dyfuzyjny. Do tego kompleksu S N E R należy syntaksyna, synaptobrewina oraz białko S N A P dwadzieścia pięć. Syntaksyna wraz z białkiem S N A P dwadzieścia pięć umiejscowiona jest w błonie presynaptycznej, natomiast synaptobrewina zakotwiczona jest w błonie pęcherzyka poprzez pojedynczą helisę transbłonową. Większa jej część znajduje się na zewnątrz, po stronie cytozolu, gdzie dostępna jest dla białka S N A P dwadzieścia pięć. Powstanie kompleksu białkowego umożliwia zbliżenie się pęcherzyków do błony komórkowej na odległość optymalną do połączenia błon oraz uwolnienia acetylocholiny do przestrzeni presynaptycznej i w konsekwencji przekazania impulsu i skurczu mięśnia. I widzicie Państwo tutaj taki schematyczny rysunek. Zbliża się taki pęcherzyk z acetylocholiną do przestrzeni presynaptycznej. Powstaje kompleks białkowy, połączenie z białkami S N E R, synaptobrewiną, syntaksyną, białkiem S N A P dwadzieścia pięć. Zbliża się ten pęcherzyk do tej błony, ulega fuzji i przekazanie, wnikanie acetylocholiny do szczeliny synaptycznej. Jeżeli chodzi o działanie toksyny botulinowej, mamy tutaj trzy mechanizmy działania. Trzy jakby etapy. Po pierwsze, toksyna wiąże się z błoną presynaptyczną neuronu poprzez specyficznie oddziaływania pomiędzy domeną łączącą łańcuch ciężki a receptorami znajdującymi się na powierzchni komórki. Wnika następnie do wnętrza komórki, tworzy się pęcherzyk synaptyczny, po czym cząstka toksyny jest wchłaniana do komórki na drodze endocytozy. I następnie opuszcza pęcherzyk, czyli endosom, i dostaje się do cytoplazmy.
Na skutek działania pomp protonowych, które znajdują się w błonie endosomu, następuje stopniowe obniżenie pH, czyli środowisko staje się bardziej kwaśne. Umożliwia to toksynie botulinowej zmianę jej konformacji i innej ekspresji reszt hydrofobowych i umożliwia osadzenie się toksyny na membranie synaptycznej. W ostatnim trzecim etapie następuje redukcja mostka dwusiarczkowego łączącego lekki łańcuch i ciężki. Łańcuch lekki staje się metaloproteazą, czyli jakby enzymem. W swoim centrum krystalicznym występuje bowiem jon cynku, który jest kofaktorem tej reakcji. I na skutek tego działania uaktywniają się białka transbłonowe S N E R. One jakby zostają połączone z tym, z tym kompleksem i ulegają generalnie zablokowaniu. Degradacja właśnie któregokolwiek z tych białek transbłonowych uniemożliwia połączenie pęcherzyka synaptycznego z błoną presynaptyczną i uwolnienie acetylocholiny do przestrzeni presynaptycznej. Czyli blokowanie działania toksyny może wystąpić na każdym etapie. Na początku wiązania do błony, czy na etapie endocytozy, czy translokacji, czy działania proteazy, czyli tego enzymu. Blokowanie działania toksyny za pomocą ludzkich na przykład przeciwciał monoklonalnych czy specyficznych peptydów e, oczywiście jest pomocne, ale działa tylko w przypadkach zatrucia w stanie botulinizmu, nie działa w medycynie estetycznej. I macie tutaj Państwo taki schemat właśnie, jeżeli toksyna botulinowa ulega wchłonięciu, rozszczepia się łańcuch lekki i ciężki, uaktywniane są białka. Białka przechodzą jakby transformację enzymatyczną i jak widzicie Państwo, pęcherzyk ma jakby zablokowaną, zamkniętą w sobie acetylocholinę, która nie jest w stanie wydostać się i uwolnić do przestrzeni synaptycznej. Różne toksyny działają na różne białka. Na przykład toksyny A i E degradują białko S N A P dwadzieścia pięć w różnych miejscach oczywiście. Toksyny B, D i F oddziaływują z białkiem W A M P. Toksyna C działa na białko S N A P i syntaksynę. Czyli widzicie Państwo różne działania różnych typów toksyn na różne białka. Ale y, każdy z nich ma podobny mechanizm, czyli zablokowanie danego białka uniemożliwia działanie po prostu acetylocholiny, czyli blokuje skurcz mięśnia na kilka miesięcy. Receptory dla toksyny botulinowej są rozsiane w całym organizmie. Acetylocholina nie działa tylko na mięśnie prążkowane, działa również na mięśnie gładkie oraz na gruczoły, jak wiemy, jest stosowana w nadpotliwości. Działanie toksyny, jak wcześniej powiedziałam, jest nieodwracalne, jeżeli chodzi o estetykę. Jeżeli zwiąże się już receptor, nawet podanie przeciwciał monoklonalnych nie odwraca efektu jej zablokowania. Jedynie w przypadku spożycia toksyny i dostania się jej do układu pokarmowego mogą troszeczkę te przeciwciała pomóc.
Jeżeli chodzi o zastosowanie toksyny botulinowej w medycynie, w nadpotliwości dłoni i stóp, gdzie działamy na gruczoły. Jak wiemy, jest to duży problem pacjentów, gdzie nadmiernie się pocą pod pachami, na dłoniach, na stopach. Jeżeli chodzi o